Son Goku, główna postać kultowej serii Dragon Ball, przedstawiciel rasy Saiyan, podbijającej planety bezwzględnych wojowników. Jako niemowlę imieniem Kakarotto trafił na ziemię, na której został znaleziony i wychowany przez starego adepta sztuk walki Son Gohana. Starzec nadał mu nowe imię, którego Goku używa do dziś. Początkowo sprawiał wiele problemów, lecz po niefortunnym wypadku i uderzeniu się w głowę, jego charakter zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni. Stał się potulnym, grzecznym i uczynnym chłopcem, krótko mówiąc, przeciwieństwem typowego Saiyanina. Brzmi dosyć fantastycznie. Mimo wszystko możemy się od tej postaci wiele nauczyć. Dzisiaj wraz z kanałem Adacho, który jest poświęcony Dragon Ballowskiej kulturze, przeanalizujemy postać Goku. Przede wszystkim Goku darzy miłością to, co robi. Pokochaj swoje rzemiosło. Kiedy Goku nie toczy wielkich pojedynków z potężnymi przeciwnikami, którzy są zagrożeniem dla jego świata, zwykle trenuje, by stać się silniejszym. Nie trenuje jednak tylko dla zwyciężania. Trenuje, bo to kocha i to jest w nim niesamowite. Gdyby nie było więcej zagrożeń dla Ziemi, gdyby uniwersalny traktat pokojowy został podpisany na całą wieczność, Goku nadal spędzałby swoje dni na treningu. Dlaczego? Bo to jego pasja. Wiele osób robi coś dla pieniędzy, ale gdy otrzymają swoją nagrodę, wypalają się, tracą motywację, nie mają już mobilizacji, bo zawsze robili to dla nagrody. Goku nie walczy lub nie trenuje dla nagrody. Dla niego nagrodą jest sam fakt uczestniczenia w procesie własnej przemiany. Nieustanny progres to jest to, co go napędza do działania. Największą karą dla niego nie byłby żaden ból czy porażka, lecz fakt, że nie mógłby rywalizować. Czy to z kimś, czy nawet samym sobą, podnosząc sobie poprzeczkę. To powinno dać ci do myślenia, bo kto osiągnie większy efekt? Ktoś, kto będzie pracował tylko, żeby dostać nagrodę, czy ktoś, kto będzie zakochany i zafascynowany tym, co robi? Często sportowcy wypowiadają się, że oni nawet nie zauważyli, kiedy osiągnęli sukces. Cóż, odpowiedź na to jest banalnie prosta. Czas spędzony na zabawie, na doskonaleniu pasji, to czas, który upływa błyskawicznie. Oni po prostu kopali czy rzucali piłkę, a reszta działa się przy okazji. Podobnie jak Goku, rób to, co kochasz bez względu na wszystko. Rób to bez powodu i delektuj się samą czynnością.
Jeśli chcesz być najlepszy, musisz nie tylko dużo trenować, ale również dużo jeść. Zawsze się mówi, że trening czyni mistrza, a żeby wygrać, musisz ciężko pracować i tak dalej. Ale rzadko zwraca się uwagę na jedzenie. Goku nie tylko trenuje ciężej niż my wszyscy razem wzięci, ale również je więcej niż wszyscy. To całkiem logiczne, że organizm potrzebuje tony paliwa, żeby przenosić tony. Dieta Michaela Phelpsa na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku stała się legendarna. Podczas swojego runu z ośmioma złotymi medalami w ośmiu wyścigach spalał aż dwanaście tysięcy kalorii dziennie. W przeliczeniu to średnio cztery tysiące kalorii na posiłek co stanowi pięciokrotność zalecanego dziennego spożycia kalorii dla mężczyzny. Czy Michael Phelps naprawdę zjada dwanaście tysięcy kalorii? W swojej autobiografii wspomniał, że pochłania, cytat, może od ośmiu do dziesięciu tysięcy kalorii dziennie. Potężna ilość. Tak jak widzisz, żeby mieć wybitne wyniki w tym, co robisz, nieważne czy to taniec, sztuki walki, czy jazda na rowerze, musisz jeść odpowiednio dużo względem pełnionej aktywności. Goku uczy, że odżywianie się musi być wprost proporcjonalne do wysiłku. Jeśli bardzo ciężko trenujesz, to musisz bardzo dużo jeść i, co najlepsze, nie musisz się specjalnie martwić, bo cały przyjęty pokarm będzie odpowiednio wykorzystany przez organizm, na przykład na rozbudowę masy mięśniowej.
Nie odsłaniaj od razu wszystkich swoich kart. Goku ma nawyk powolnego startowania w walce. Mianowicie chodzi o to, że nie idzie od razu na całość. Zazwyczaj rozpoczyna walkę w bazowej formie, badając siłę przeciwnika, a następnie, dopiero gdy potrzebuje wzmocnienia, przeistacza się w kolejne formy. Lekcją, jaką można wyciągnąć z tego zachowania, które mimo wszystko nie zawsze w przypadku Saiyanina kończyło się dobrze, jest to, żeby nie pokazywać wszystkich swoich kart od razu. Można to przełożyć na wiele życiowych sytuacji, na przykład podczas rozmowy o pracę czy z nowo poznanymi znajomymi. Czasem warto zachować niektóre informacje dla siebie lub zostawić je na później. Nie chodzi o to, by być nieufnym czy przesadnie skrytym, nigdy nie wiadomo, jakie informacje posiada druga strona, więc tak jak w grze w karty, nie ujawniaj swoich, dopóki nie zobaczysz kart przeciwnika.
Nie skreślaj ludzi, nawet jeśli mogą wydawać się niereformowalni. Każdy w życiu popełnia błędy i jest to prawda, o której wszyscy na pewno słyszeli. Niekiedy zachowaniem niektórych osób kierują traumatyczne przeżycia z przeszłości, trudne dzieciństwo czy problemy osobiste. Przykładem takiej osoby był chociażby Vegeta, książę wymarłej już rasy Saiyan, który przyleciał na ziemię w celu jej podbicia. Na drodze stanął mu inny Saiyanin, wychowany na ziemi Son Goku. W tej walce uczestniczyli również kompanii naszego bohatera, a niektórzy z nich podczas boju stracili życie. Współpraca Ziemian doprowadziła do zwycięstwa, a gdy pokiereszowany, ledwo żywy Vegeta chciał uciec z placu boju, Krillin był o krok od zadania mu ostatecznego ciosu. Przed wykonaniem egzekucji powstrzymał go Goku, który chciał dać Vegecie drugą szansę. Miał wrażenie, że w przyszłości coś może się zmienić, że osoba na pierwszy rzut oka wypruta z emocji, zimnokrwisty zabójca podniecający się łamaniem kości ofiar, może przejść metamorfozę, jeśli tylko zostaną mu okazane zaufanie i przyjaźń.
Skromność. Mimo kształtowanej na przestrzeni wielu lat wielkiej siły, która jest wynikiem morderczego treningu oraz zażartych bitew, Goku pozostaje skromny aż do bólu. Potrafi docenić pomoc otrzymaną od przyjaciół, nawet jeśli obecnie dzieli ich przepaść w sile.
Goku pamięta, że nie doszedł do wszystkiego sam. Na swojej drodze spotykał wielu ludzi, którzy pomagali mu się rozwinąć, trenowali go, rywalizowali z nim, wytykali mu błędy i wskazywali drogę. Nigdy nie przekłada swojego talentu nad dobro, którym został obdarzony przez bliskich. Nie odnosi się do słabszych z pogardą, ale motywuje ich do samorozwoju i docenia starania. Goku też pokazuje swoją skromnością, że cały czas może się od nich wiele nauczyć i to prowadzi do następnej lekcji.
Chęć nauki. Wiele osób, osiągnąwszy sukces, zachowuje się, jakby postradali zmysły. Czują się lepsi od innych, wręcz pogardzając wszystkim wokół. Goku wie, że pomimo ogromnej siły, meta jest jeszcze daleko i musi się wiele nauczyć. To prowadzi go do walki z coraz silniejszymi rywalami, bo jak sam uważa, nie ma nic lepszego niż rywalizacja z kimś silniejszym od siebie. A prawdopodobnie po zakończonej walce i tak powie coś w stylu: musimy to powtórzyć, bo tak już ma w zwyczaju. Osobę Goku cechuje przede wszystkim chęć walki z coraz to silniejszymi przeciwnikami. Jest to esencja sajańskiej krwi, której nie stracił po wspomnianym wypadku. Goku nigdy nie brakuje motywacji do treningu. Każdego dnia stara się prześcignąć wczorajszą wersję siebie. Wiele razy jego samozaparcie, wytrwałość i determinacja stanowiły podstawę do pokonania pierwotnie silniejszego przeciwnika, który stanowił zagrożenie dla planety, ludzkości czy jego przyjaciół. Goku zwykł twierdzić, że nigdy nie wiadomo, jacy złoczyńcy przylecą na ziemię, więc nie może zaprzestać trenowania, żeby być gotowym na każdy scenariusz. Wkłada w rozwój całe swoje serce i umysł, a każdą kolejną przeszkodę traktuje jako okazję do samodoskonalenia, nie jako powód do odpuszczania.
Kiedy osiągniesz granice, odkrywasz nowe, mocne strony. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów było oglądanie pierwszej transformacji Goku w Super Saiyana. Stawka była wysoka, bitwa długa, a Goku zrobił tyle, ile mógł, ale Frieza wyglądał na gotowego do zniszczenia go wraz z planetą Namek. To właśnie w tym momencie Goku wiedział, że musi wyjść poza wszystko, co kiedykolwiek osiągnął i w ten sposób przekształcił się w istotę wystarczająco potężną, by obalić przeciwnika. To w chwilach, które mają dla ciebie największe znaczenie, kiedy nadzieja wydaje się stracona, a szanse są na niekorzyść, masz szansę stać się kimś większym niż kiedykolwiek. Naucz się postrzegać te przeciwności jako konieczność i wyrastaj z nich. Spójrz na swoje życie jak Goku. Trudne sytuacje były dla ciebie próbą charakteru, które pozwoliły ci stać się lepszym człowiekiem.
Nawet nie oglądając najnowszej serii Dragon Ball Super, możesz się domyślić, że Goku ma jeszcze daleko do sufitu swojego potencjału i kto wie, dokąd zaprowadzi go jego podróż. Ale jedno jest pewne, będzie się rozwijał i będzie jeszcze silniejszy. Twoja podróż nigdy się nie kończy. Twój sukces w życiu nigdy nie powinien być powodem do zatrzymania się. Zawsze powinieneś dążyć do większych i wznoszenia się na kolejne wyżyny. Niech twoje życie będzie ciągłym zobowiązaniem do bycia lepszym niż wcześniej.
Nigdy się nie poddawaj. Niezależnie od tego, czy była to pierwsza epicka bitwa pomiędzy Goku i Vegetą, czy też ostatnie spotkanie z Kid Buu. Goku został zdeptany i przerzuty, doprowadzony do granic możliwości więcej razy niż można zliczyć, upadek za upadkiem. Ale przez to wszystko nigdy nie dał się pokonać. Zawsze starał się pchać życie do przodu, czasem nawet z grobu. Życie też uderza ciosami w ciebie. Czasami przeszkody wydają się znacznie większe niż te, z którymi mógłbyś sobie poradzić, ale zawsze przepychaj się i nigdy, przenigdy się nie poddawaj. Daj znać w komentarzu, czego ty się nauczyłeś od Goku. Wpadnij na kanał Adacho, jeśli szukasz miejsca w polskim internecie poświęconego smoczym kulom. Do usłyszenia w następnym odcinku.